Schwytaliśmy bardzo niebezpieczny, eksperymentalny obiekt. Gdzie on jest?
On uciekł.
Pobiegł w stronę ścigaczy policyjnych.
Właśnie wziął ten czerwony.
Jaką paskudną planetę obrałeś sobie za cel?
Spadająca gwiazda! Chciałabym mieć przyjaciela. Takiego na zawsze.
O ja cię.
Jest słodki i mechaty.
Ty za niego odpowiadasz, jasne?
Dam radę. Tak. Ej, złaź stamtąd!
Nie. Zrób coś z nim. Hej, nie kombinuj. Psy nie wchodzą na stół.
To na pewno jest pies?
Hmm, tak.
Fu, zabieraj mi to zaraz z domu.
Ohana znaczy rodzina, a w rodzinie nie można nikogo odtrącić.
Ani porzucić.
Stitch zły.
Czasami rodzina nie jest idealna, ale to nie znaczy, że jest jakaś gorsza.
Rodzina.
No prawie. Na twoim miejscu bym tego nie piła.
Agent Kobra Bąbel, musimy złapać niebieskiego psa.
Lilo i Stitch.
Nie, masz to zaraz odłożyć, liczę do trzech. Jeden.